ここで木村八段はどうすればよかったんでしょうか。
この局面は引っ張 っち ゃうのが一番簡単ですね。
Cóż to za ruch?
解説ありがとうございました。
Cześć, jestem Koichi. Trochę zawiedzony jestem zakończeniem dzisiejszego finału N H K, więc wracam do klasyki japońskich mistrzów w czasie Edo. Czy rozpoznajecie to ułożenie? Jest to fragment jednej z najbardziej znanych scen japońskiego serialu czy anime Hikaru no Go. Um, ta partia została rozegrana już w pierwszym odcinku.
の打ち方は初心者。石の筋をしっかりして、地しかし、定石の型が。
To była pojedynek między Akira Toya i Hikaru. To znaczy Toya z Sai. Właśnie po następnym ruchu czarnego Akira uświadomił sobie, że ma do czynienia z osobą o ogromnych umiejętnościach, choć ten ostatni ruch nie była wcale najlepszą ani najsilniejszą, przynajmniej tak Akira uważał.
最強のか試している一手だ。僕の 実力を測っている。
Doszedł do wniosku, że tym ruchem właśnie jego przeciwnik testuje go z znacznie wyższego poziomu, czyli z perspektywy.
アキラくんが負けたって本当なの？
Jak czytałem dwadzieścia lat temu, ta scena mocno utkwiła mnie w pamięć, ponieważ myślałem, że to jest ruch genialny.
だってあの子、今まで一度も対局したことがないはずだもの。一度も対局した
Dlaczego Akira wiedział, że nie był to najlepsze posunięcie?
ない。
Czy on miał rację? Sprawdzamy. Ta partia tak naprawdę została rozegrana sto siedemdziesiąt lat temu pomiędzy Shuwa i Shusaku. Shusaku to chyba jeden z najsłynniejszych graczy w historii Go, więc przedstawić chyba nie trzeba. Natomiast kim jest Shuwa? Shuwa to też najsłynniejszy gracz Go. Shuwa jest uważany za prekursorem współczesnego stylu gry Go. Jako jeden z pierwszych zagrał, zagrał Hoshi czy podwójne Shimari Taisha. Mistrz taktyki Amashi, znany z lekkiego i elastycznego stylu gry. Chochi-kun swój styl wzorował na Shuwa. Do tego celu skorzystam z dwóch aplikacji na iOS, Smart Go Kifu i, i Master of Go. Szukam tą partię w bazie danych S G H, wpisuję hasło i paste w S G H for study.
I mam. Otrzymałem kilka pytań odnośnie tej aplikacji oraz silnika sztucznej inteligencji KataGo. Postaram się do niej odnieść w następnych nagraniach. W każdym bądź razie jest kilka powodów, dlaczego korzystam z KataGo. Jedna z zalet to wizualizacja różnicy punktacji, co jest niezwykle istotne przy analizowaniu partii bez komi. Ok, zaczynamy. Ograniczam omówienie fuseki do minimum, bo trochę widać upływ czasu. Natomiast chciałbym zwrócić uwagę na siódmy ruch, słynny Kosumi Shusaku. Było to ruch nieco zapomniany przez długi czas. Był traktowany jako ruch dobry, ale nie najlepszy. Nieco łagodny, zbyt grzeczny. Natomiast dzięki rozwojowi A I ten ruch odzyskał swój honor. Jest w tej chwili najczęściej wybranym ruchem obok Keima, który notabene również był trochę ruchem zapomnianym przez jakiś czas. Czarny zagrał Kosumi, biały zagrał kolejny Kakari, czarny Kake, biały zabezpieczał ten swój kamień, czarny Hasami atakuje ten bia- białego kamienia. Zaczynamy Taisie. Dotąd to wszystko uznane za standardowe joseki Taisha. I tutaj czarny zagrał Hane tutaj. Jest nieco archaiczny ruch w tej chwili. Raczej gramy tutaj. I A I też mówi, mówi, że lepiej zakręcać tutaj. Biały połączy. Wydawałoby się, że połączeniem jest ruchem oczywistym. Akira też powiedział, że to dobry ruch. Natomiast A I preferuje, zdecydowanie preferuje ten ruch. Kaketsugi czy Tiger's Mouth. Mm, zaskoczyło mnie to. Natomiast po chwili analizy myślę, że zaczynam rozumieć. Warunkiem rozegrania takiego Kaketsugi albo Tiger's Mouth to gotowość czy środki zaradcze na ten Hane.
Czy zagramy ko? Nie. A I pokazuje, że na rogu nic wielkiego się nie dzieje, więc można rozwinąć. Zagrać szybciej. Pamiętacie pięćdziesiąt partii Mastera przeciwko najlepszym graczom na świecie? Tam A I nie dał cień szansy, za każdym razem zdominował centrum planszy w środkowej fazie gry. A I jest szybki, zwinny, niczym jak ninja. Natomiast jaka jest wadą tego połączenia? Solidne połączenie nie jest najlepsze w tworzeniu kształtu oka. Po nalocie, nalocie na R cztery czarny ma trudny wybór. Albo schylić nisko w głowie, albo rozpocząć skomplikowaną walkę, ryzykując swojego życia również, bo jeszcze nie żyje ta grupa. Rozpocząć trudną walkę, ryzykując również swojego życia. Tak czy inaczej, strata cztery procent, strata kilku procent to sporo na tym poziomie. W partii biały zagrał oczko niżej. Dostał drugą szansę na zagranie L cztery, ale nie skorzystał. Nieco zbyt hojne zagranie Shuwa, bo ten kamień jest, ma, odgrywa istotną rolę w życiu tej grupy. Czarny próbuje ograniczyć życie białego. Biały się broni. I w tym momencie zagrał tutaj. Ciekawy ruch. A I twierdzi, że nie jest najlepszym ruchem, ale tak pachnie siła. Ładny ruch. Jest zawsze problem, czy zakręcić najpierw, czy nie. A I najczęściej woli, żeby nie zakręcić w takim miejscu, ale to już jest wyższa szkoła. Ruch czterdzieści osiem. Biały zagrał Q dziesięć, co wygląda na kluczowy punkt w tego typu kształtu. I tu moje naj-, największe zaskoczenie. Propozycja A I to oczko wyżej, czyli to jest Q jedenaście.
To wygląda trochę jak misklik, ponieważ zazwyczaj miejsce obok punktu kluczowego uznawane jest za chybione, punkt chybiony. Natomiast im więcej próbuję dograć, to tym bardziej jestem przekonany co do klasy tego ruchu. Po tym zagraniu otwiera się dostęp do dwóch kluczowych punktów. Tutaj i tutaj. To jest y, punkt O dziewięć i S dziesięć. Aby obronić te dwa punkty, czarni musieliby zagrać takie bolesne wymiany jak S dziesięć, R dwanaście i obronić w okolicach P dziewięć. A trzeba wzmocnić, wzmocnić te okolice, ponieważ inaczej to biały ma zbyt ładnego kształtu cięcia. Wszystko proste. Prostolinijne cięcie. Prostolinijne cięcie to moc. A, odpowie a odpowiedź tego ruchu jest piekielnie trudne. Bo co, co, co ma, jak obronić tutaj? Na przykład tak? Ale sama taka wymiana jest bolesna, prawda? Tak, gdzie jestem pod wielkim wrażeniem tego ruchu. Jeśli ktoś mnie pyta, jak wygląda boski ruch, to ja bym pokazał tego ruchu. Ten ruch natomiast też jest dobry. Z ciekawości sprawdziłem w innych silnikach. W Lile i, i Elf wersja druga. Obie silniki wolą grać w tym miejscu. Zagrać z wewnątrz, zapewnić życie. Również jest dobrym ruchem. No właśnie. Co z życiem tej grupy, białej grupy? Czy żyje, czy nie? No, nie żyje do końca. No, nie żyje do końca. Natomiast czarny nie ma sposób y, zabić na czysto tak szybko. Białej kacie chwili można zagrać w ko. I to jest chyba jednostopniowy ko, bo czarny zagra teraz tutaj.
I czarny musiałby zagrać dwa razy, żeby wygrać ten koło, żeby dobić te, te, tego białego. Czyli ten kształt na rogu, rogu jest dosyć elastyczny. I biały no, nie musi tak jeszcze dograć w tym rogu, bo potrzebuje aż trzy ruchy pod rząd, żeby zabić na czysto. Więc można zagrać te ruchy. Wracając do partii. Ruch pięćdziesiąty również mógł być niski, oczko niżej, na trzeciej linii. Wtedy dodałby większej presji do tej grupy. Czarny decyduje na atak tej grupy. A I sugeruje od razu zagrać ten ko, ale Shuwa zdecydował na coś innego, na, zamknąć tą grupę, co też jest dobry ruch. No, trochę wątpliwy ruch. Następny. Nie ma powodu, żeby nie zagrać z tej strony. A I sugeruje zamiast tego Atari w tym miejscu zagrać. To jest jak najbardziej, wydaje mi się, że tak le lepsza sekwencja. A nie ma sensu połączyć, ponieważ po połączeniu białego i tak czarny musi dobić. To przyszłość, a tam też wypadałoby dograć. Więc tak nie ma. Biały zdecydował poświęcić ten ruch. W zamian za to nadzieja tkwi w centrum. Ruch sześćdziesiąt siedem. A I bezlitosnie obnaża powolność ludzkiego Go. Sugeruje, że już jest pora kultywować nowe pole w nowych miejscach. To jest dobry ruch, natomiast y, strata kilka punktów, kilka procent. Bicie. Biały zdecydował na skok, czy nie? Skok, czy nie? A. Skok.
Biały zdąży zagrać Shimari. Ten zagra rozwinięcie. I następny ruch siedemdziesiąt dwa to bardzo ładny ruch. Charakterystyczny ruch Shuwa, Katatsuki. Natomiast A I sugeruje już nie dograć tutaj, tylko zagrać gdzieś indziej, bo uznaje, że sama ta wymiana jest korzystna. Typowa elastyczność A I. I kulminacyjny moment, ruch siedemdziesiąt cztery. Czy Akira miał rację? Okazuje się, że tak. A I wskazuje, że jest zbyt głęboki jak na redukcję, albo zbyt płytki jak na inwazję. Taki pośredni ruch niekoniecznie jest dobry. Więc czapki z głów dla Akira. Mm, I również dla autora mangi, ponieważ dwadzieścia jeden lat temu jeszcze nie był sztucznej inteligencji. Okej, tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Dzięki również za komentarz. Postaram się do nich odnieść w następnych odcinkach. To tyle na razie. Trzymajcie się.